Up straight in the sunshine. No need to run and hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to laugh and cry. It's a wonderful, wonderful life.
Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Last of Us. Jesteśmy w szpitalu. Szybkie cięcie. Musimy dostać się do Ellie. Jest tu bardzo dużo świetlików. Trochę się dozbroiłem i idziemy dalej w drogę. Sześciu żołnierzy. Może uda się przejść jakoś. Dobra.
Skurwysyn!
Chyba zauważyli mnie. Ale przynajmniej jeden padł. Dobra, rozeszli się. Zrobiłem zamieszanie. Tu była butelka chyba. Tak. Przyda nam się. Dobra, idziemy.
Jazda. Musi być blisko. Rozejrzę się tutaj. Sprawdź tamtej strony. Widzę go!
Dobra, trzeba uciekać.
No, przeładujmy. Dawaj go, dawaj go. Dobra. Skubaniec mnie widzi. Mogę coś wytworzyć.
Nie masz dokąd uciec!
Dobra, trzeba się wrócić. Tam chyba jest gościu.
Poszukam tutaj. Sprawdź na dole.
Zostało ich dwóch, tak? Jeżeli się nie mylę.
Szlak.
Dobra. Został jeden, jeżeli się nie mylę. To jest ciężka walka, bo tu typowo trzeba strzelać. I trochę ciężko tak z zaskoczenia wziąć. No, nie jest to łatwe, wam powiem.
Nie uda ci się stąd wydostać. Wiesz o tym.
Właśnie udało mi się wydostać.
To ich opóźni.
Kurde, jakieś błędy mam. Coś nie tak. Błąd z Ellie, teraz błąd z tym wózkiem. Grunt, że udało nam się przejść dalej.
O, dyktafon z pokoju Ellie.
Cześć, Anno. Dawno nie rozmawiałyśmy. Właśnie wydałam zgodę na operację. W zasadzie to nie miałam wyboru. To była formalność. Chcę, żebyś wiedziała, że przez te wszystkie lata dotrzymywałam obietnicy. Mimo obowiązków, które na mnie ciążyły. Troszczyłam się o nią. Skoczyłabym za nią w ogień. Teraz mamy szansę, by uratować wszystkich. Wszystkich. Bo przecież o to nam chodziło. O to chodziło tobie. Chcą, żebym zabiła przemytnika. Nie mam zamiaru zabić jedynego człowieka, który zrozumie wagę mojego wyboru. Może mi wybaczy. Tęsknię za tobą, Anno. Już niedługo spotkasz się ze swoją córką.
To nie jest takie łatwe dla Marlene. No idziemy po Ellie. To się teraz liczy priorytet nasz. Sala operacyjna.
Doktorze!
Co tu robicie? Nie pozwolę ci jej zabrać. To nasza przyszłość. Pomyśl o życiach, które może... Nie zbliżaj się. Nie żartuję.
Nie mamy wyboru.
Nie! Ty cholerny bydlaku!
Kari, zamknij się!
Proszę, nie chcę umierać! O Boże! O Boże!
Cholera! Cofnij się!
Szybko.
Niesie ją do oddziału dziecięcego! Do mnie!
Trzeba uciekać.
Cholera.
Wydostaniemy się stąd.
Tak jest.
Trzymam cię. Trzymam cię. No dalej.
Nie ma dokąd uciec.
Cholera, gdzie mam iść? Wszystko będzie dobrze. Będzie dobrze. Będzie dobrze.
Zauważyłem go!
Ani kroku dalej! Dalej, dalej.
Zatrzymaj się!
Nie uratujesz jej. Nawet jak stąd wyjdziecie, co dalej? Wkrótce rozszarpie ją banda klikaczy. Albo ktoś ją wcześniej zgwałci i zabije.
Nie ty zdecydujesz o jej losie.
Ona by tak wolała. Dobrze o tym wiesz. Słuchaj, nadal możesz podjąć słuszną decyzję. Ona niczego nie poczuje.
Mm. Mm. Och, co to za ciuchy?
Tylko spokojnie. Leki jeszcze działają.
O. Co się stało?
Znaleźliśmy świetliki. Okazuje się, że jest więcej takich jak ty, którzy są odporni i są ich setki. Ale niczego dobrego im to nie dało. I oni przestali szukać lekarstwa. Wracamy do domu. Przykro mi.
Czekaj! Nie rób tego. Proszę.
Ścigałaby się dalej. Cóż, to chyba idziemy. Powinniśmy dojść tędy.
Okej.
Ładne miejsce na działkę, nie?
Co?
I taki koniec? Kurde. Wróciliśmy do domu. Chodźmy, chodźmy.
Tak. Uważaj na głowę.
Dobra. <clears throat> Już.
Ech. Już nie te lata.
Jackson City.
Nie mówiłem ci tego, ale często chodziłem z Sarą na takie wyprawy. Ledwo za nią nadążałem. Myślę, że... że...
Co?
Gra wygląda pięknie. Maksymalnie to, co mogła, wycis- zostało wyciśnięte. Jeżeli chodzi o konsolę PlayStation trzy. Następny komiks. Chodzi mi, że maksymalnie graficznie i wyglądowo więcej tu się nie dało już zaimplementować. Jeżeli chodzi o konsolę PlayStation trzy. Jest to ekskluzyw tak w ogóle na konsolę PlayStation trzy. Prawda, fenomenalna gra.
Jak dla mnie do tego nie ma cienia wątpliwości. Każdy ma różne gusta, ale dla mnie to znacząca gra. Jestem trochę z nią związany, z nią emocjonalnie. Podchodzę do niej tak
Ech, zobacz tam. Już prawie jesteśmy na miejscu.
inaczej.
Już niedaleko. Okej, mam cię. Podaj rękę. Idziemy.
Zaczekaj. Wtedy w Bostonie, kiedy mnie ugryzło, nie byłam sama. Byłam z przyjaciółką. I ją też ugryźli. Nie wiedziałyśmy, co robić. Ona powiedziała, że musimy to przeczekać. To będzie takie romantyczne, jak razem stracimy rozum. Wciąż czekam na swoją kolej.
Ellie,
Miała na imię Riley i to ona umarła pierwsza. A potem Tess. Później Sam.
to nie twoja wina.
Nie, nie rozumiesz.
Rozumiem. Od dawna walczyłem tu o przetrwanie. Ty też. Nieważne jak. Zawsze odnajdziesz coś, o co warto... Wiem, że nie chcesz teraz tego słuchać, ale...
Przysięgnij mi. Przysięgnij mi, że wszystko, co mówiłeś o świetlikach, jest prawdą.
Przysięgam.
Okej.
Tak jest, moi drodzy. Tak oto właśnie kończy się nasza przygoda, długa przygoda gry od studia Naughty Dog, The Last of Us. Wspaniała gra, mimo że przechodzę ją drugi raz, ale tak patrząc, to nawet jeżeli przechodziłem ją kolejny i kolejny raz, zawsze jest takie, taka satysfakcja, że jednak przeszło się tą grę. Za pierwszym razem grałem w nią i to naprawdę y, zajęło mi bardzo długo. Jeszcze wtedy zbytnio nie umiałem grać na padzie. To były moje totalne początki. Y, Teraz się bardzo cieszę z tego powodu, że udało mi się ją przejść y, o wiele szybciej. Wiadomo, że na YouTubie jak to publikuję, y, seria może zająć trochę dłużej, ale naprawdę jestem z tego zadowolony. Grało mi się wyśmienicie. Gra ma naprawdę dużo plusów. Jest to niesamowita przygoda. Gra naprawdę warta zagrania, nawet jeżeli chodzi o konsolę PlayStation trzy. Ja bawiłem się wyśmienicie. Mam nadzieję, że wy również. Dziękuję wszystkim, którzy byli obecni podczas tej podróży. Dziękuję za wszystkie komentarze, lajki, za wsparcie. Była to moja pierwsza, pierwsza seria z głosem. Wiadomo, jeszcze dużo, jakby mo- można tak powiedzieć, dużo do nadrobienia, dużo do nauki, ale naprawdę nie było źle. Tutaj mamy napisy, możecie poczytać wszystkie imiona i nazwiska. Naprawdę, no ten koniec mocny. Była taka różnorodność. Różnorodność, bo podróżowaliśmy z jednej lokacji do drugiej. Zwiedzili, przeszliśmy, nie wiem, bardzo długo, nie wiem, czy całe Stany nawet, można tak powiedzieć. Ale naprawdę długa przygoda. Prolog jak najbardziej wyśmienity, mocne zaczęcie. To było takie, no mocne, jak wyszła ta gra, to ludzie pewnie byli zdziwieni z tego powodu. Mocny prolog, potem przygoda, która idzie wolniej. Nagle, nagła zmiana planów. Ellie, te wspomnienia. Naprawdę, no, niesamowita gra. Ellie, Ashley Johnson, Joel Troy Baker, Sarah, Hannah Hayes, Tommy, Jeffrey Price, Tess, Annie Wersching, Robert, Robin Aitken Daniels, no i wiele, wiele innych. Jeżeli przekręciłem jakieś nazwisko, to przepraszam.
Jestem bardzo zadowolony z tej gry, wiadomo. Była to moja pierwsza seria i bardzo się z tego cieszę, że udało mi się nagrać i dotrwać do końca. Podjąłem się tego, nigdy tego nie robiłem, to było, było coś totalnie nowego dla mnie. Mm, nie mówię, że było łatwo, ale bardzo się z tego cieszę, że dotrwałem do końca. Że mi się udało to nagrać, mimo mojego sprzętu i mojej wiedzy. Pierwszy raz coś robiłem. Obejrzymy sobie całe napisy. Ja tutaj urozmaicam moim gadulstwem. Teraz jest no to czas odpowiedni. Czasami też um, odzywałem się, może wchodziłem w dialogi, ale to jeszcze trzeba mieć wyczucie. Moim założeniem było po prostu y, nagrać tą serię i spróbować y, to zrobić z głosem, bo nie było dla mnie to takie łatwe, żeby siąść i być takim jak najbardziej naturalnym. Żeby mówić, to chciałem się podzielić czymś, ale nie zawsze umiałem to tak dobrze wyrazić, o, można to tak określić. Też wspaniała muzyka Gustawa Santaolalla, jeżeli dobrze mówię, stworzył naprawdę niesamowitą, klimatyczną muzykę do tej gry, którą właśnie słuchamy w tle i przez całą grę było ją słychać. Jak możecie zauważyć też, ile ludzi pracowało przy takiej grze. To jest projekt, co tworzy się ileś lat, ale ile ludzi jest potrzebnych. Studio Naughty Dog słynie z tego, że te gry mają taką dobrą historię, yy, dużo szczegółów. Można powiedzieć, że to są naprawdę takie gry, do których siądziesz, jest taka super, naprawdę mocna historia i taki, tak jakby można powiedzieć, porównać to trochę do filmu. Ale gry są naprawdę niesamowite. Przeszedłem, grałem jedynie w The Last of Us. Wiem, że są jeszcze Uncharted i inne gry. Jakby to powiedzieć, nie, nie grałem w nie jeszcze, nie miałem okazji. Zobaczymy, co nam przyszłość przyniesie.
Co by tu jeszcze powiedzieć? Napisy lecą, jest tu naprawdę dużo, dużo ludzi za to odpowiedzialnych. Wiadomo, że gra na mm, wyższym poziomie trudności, bo jest tu trochę poziomów trudności, można sobie tam utrudniać i dostosowywać do siebie. Gra zyskuje. To jest taka y, gra takiego typu, że jeżeli podniesiemy sobie poziom trudności, to dużo, dużo zyskuje. Y, w grze nie gra się nigdy tak samo. Tu akurat, mimo że są pewne schematy, ale nigdy nie będzie tak samo. I grę można przechodzić kilka razy. Wiadomo, że na wyższych poziomach trudności i na najwyższym w ogóle jest super klimat, jeszcze bez wsłuchiwania. I gra w ogóle zyskuje coś więcej. To taki, taki plus, coś takiego, co nie odczujemy. Nie wiadomo, jeszcze się nie, nie porywam na najwyższy poziom, bo moje umiejętności nie są aż takie dobre, aczkolwiek mm, czuję, że zrobiłem postęp. Bo moje początki zaczęły się rok temu, nigdy wcześniej w ręku tak pada nie trzymałem i naprawdę było mi ciężko, ale grałem, próbowałem, aż w końcu trochę się nauczyłem. Tak myślę. The Last of Us. Tak jest, moi drodzy. Trzymajcie się i do rychłego zobaczenia. Mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości. Mówił do was Icarus, a to było The Last of Us. Trzymajcie się. Cześć.
It's a wonderful, wonderful life.